Prokuratura rejonowa w Zduńskiej Woli postawiła 33-letniemu kierowcy zarzut umyślnego sprowadzenia katastrofy w ruchu lądowym. Jakub T. przewoził busem 16 piłkarzy juniorskiej drużyny klubu sportowego Warta Sieradz. We wsi Stary Kromolin samochód dachował. Łącznie rannych w wypadku zostało 20 osób.
Z materiału śledztwa wynika, że znacznie przekroczył dozwoloną prędkość, oprócz stosowania niedozwolonego manewru wyprzedzania na skrzyżowaniu. Otóż poruszał się z prędkością 100 km na godzinę przy ograniczeniu do 60.
Jakub T. razem z innymi poszkodowanymi trafił do szpitala. Prokuratura zweryfikuje stan ich zdrowia, ponieważ może to wpłynąć na zmianę stawianych kierowcy zarzutów.
Kierowca został przesłuchany w charakterze podejrzanego, odmówił składania wyjaśnień. W dniu jutrzejszym jest planowane ponowne jego przesłuchanie i będzie podjęta decyzja co do środka zapobiegawczego, jaki wobec niego stosować.
Z ustaleń prokuratury wynika, że życie żadnego z poszkodowanych nie jest zagrożone. Jednak od stanu ich zdrowia zależy też to, czy Jakub T. trafi do aresztu. Za umyślne sprowadzenie katastrofy w ruchu lądowym grozi mu kara do 10 lat pozbawienia wolności.